Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Zanim przejdziemy do meczów tego tygodnia, wyróżnienia dla najlepszych za poprzednie pięć dni zmagań. Na najlepszego piłkarza Ekstraklasy wybrano Łukasza Majchrowicza z Wielkiej Wyspy. O dokonaniach piłkarza już mówiliśmy, zdobył pięć bramek w wygranym pięć do trzech spotkaniu z Fidaszem. W gronie pierwszoligowców wyróżnił się Michał Pomykała z F C Oranje. Był on autorem dwóch bramek starcia z Alpiną Floor Team. W drugiej lidze wyróżniono Nuno Gonçalvesa z Men in Black. Zawodnik zdobył dwa gole i zanotował dwie asysty w meczu z Kumiana Opony. Na bramkarza poprzedniego tygodnia wybrano Marcina Kamieniarza z F C Albatros. A kto w bieżącym tygodniu zasługuje już na wyróżnienie? Kandydatów jest wielu. Przyjrzyjmy się więc rywalizacji w poniedziałek i wtorek. W pierwszym spotkaniu tygodnia Platinum Sports Center wygrało z F C Oranje cztery do jednego. Bohaterem meczu był Paweł Bicz, który zdobył trzy bramki. W kolejnym starciu dnia Politechnika Wrocławska okazała się o włos lepsza od Orła Sępolno, wygrała pięć do czterech. Ze zwycięstwa cieszą się wreszcie nasi włoscy przyjaciele. Kumiana Opony wygrało z D B G I T R trzy do jednego. Dwa gole zdobył Stefano Ingrosso. W przedostatnim meczu poniedziałku Empower Vico rozbił Mercaderię sześć do trzech, a hat-trickiem wyróżnił się wśród zwycięzców Marcin Burda. Na finiszu natomiast podział punktów Breslauer S C zremisował z Hardballs United dwa do dwóch. Wtorek dał fanom Spartan Cup trzy spotkania. Na dzień dobry C przegrało z Partizanem Wrocław dwa do czterech. Trzy bramki zdobył w tym meczu Michał Sawzdargo. Później Gol Gol Power Rangers przegrali z Wyższą Szkołą Bankową dwa do trzech, a obejrzeliśmy pojedynek dwóch snajperów. Grzegorz Słonina ze szkoły pokonał Witolda Abramowicza z Rangersów trzy do dwóch. Na koniec F C Staszica przegrał z A C Pajace jeden trzy. W przyszłym tygodniu w Spartan Cup pierwsza runda Pucharu Ligi w poniedziałek. Mateko Huby zagrają z Orłem Sępolno, a Breslauer S C zmierzy się z co drugi drewniany. Do końca przyszłego tygodnia poznamy te zespoły, które awansują do drugiej rundy Pucharu.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.